Siemaneczko, tutaj Wenta i zapraszam was do piętnastego odcinka z serii Twierdza H D. Dzisiaj rozpoczynamy misję pod tytułem Wytyczając nowy szlak, tak więc zaczynajmy.
Wilk wciąż podąża twoim śladem. Natomiast twoje wojska coraz bardziej odczuwają trudy licznych bitew. Zdecydowałeś, że nadszedł czas, aby odnaleźć spokojny zakątek, w którym mógłbyś podreperować siły. Idealnym miejscem były bagna leżące po drugiej stronie ziem wieprza. Ponieważ wieprz ze swą armią przebywał z dala od macierzystego zamku, uznałeś, że lepiej opanować jego warownię niż stawać twarzą w twarz z siłami wilka. Przedrzyj się przez ojczyste hrabstwo wieprza i ukryj się na bagnach leżących za nim. Będziesz musiał uderzyć szybko i bezwzględnie, zanim wieprz ze swymi głównymi siłami powróci na ratunek. Taranem rozbij bramę zamczyska wieprza w drzazgi, rozpędź na cztery wiatry garnizon i skryj się pośród bagien.
Oczywiście poziom trudności bardzo trudny, strategia. Skorzystaj z umiejętności kopaczy i siły taranów, aby przedrzeć się przez mury zamkowe. Jeśli już wedrzesz się do zamku, jak najszybciej opanuj baszty. Porada. Chodniki minowe mogą osiągnąć dość sporą, ale ograniczoną długość. Jeżeli wejście do chodnika minowego zostanie umieszczone zbyt blisko murów obleganego zamku, będzie stanowić łatwy cel dla strzał i bełtów przeciwnika. Oprócz tego mamy tutaj jedno pojęcie, no i możemy zaczynać misję. Tak więc zmniejszamy sobie prędkość gry, wybieramy wszyst-, całą armię i bierzemy ją w tamten róg.
Możesz na nas liczyć.
Następnie wybieramy sobie łuczników, których kierujemy w tamtą stronę, kuszników również i czekamy na pałkarzy, którzy się tam zjawią.
Dokąd idziemy? Już tam zmierzamy. Zawsze gotowy. Naprzód.
A łucznicy i kusznicy sobie idealnie z tym zadaniem poradzą. E, armię, która właśnie idzie w kierunku tamtego rogu, wyślemy sobie za chwileczkę w górny róg. E, Jak widzimy, mamy jed-, jeden taran, który się tu bardzo przyda, dlatego mm, musimy go troszkę chronić.
No i tak jak mówiłem, to bierzemy teraz armię i kierujemy w górny róg.
Dokąd tym razem? Ależ to spory kawał drogi.
E, idziemy tak naokoło, ponieważ nie chcemy, aby właśnie armię wrog-, armia wroga tutaj e, wybiła troszkę mojej armii, ponieważ w tej misji naprawdę każda jedna jednostka e, się liczy, szczególnie na najwyższym poziomie trudności. Jak widzimy, nasi, e, nasi łucznicy oraz kuśnicy tutaj idealnie poradzili sobie z pałkarzami i e, kierujemy ich dokładnie w, tą, w tym samym kierunku, jak
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
kierowaliśmy poprzednią naszą dużą armię.
Ależ to spory kawał drogi.
I jak widzimy, kierujemy ich w tamtym kierunku, ponieważ iż dlatego, że będziemy z tamtej właśnie części mapy atakowali właśnie zamek Wieprza.
Taran gotowy. Tak? Kawałek drogi.
Jest to e, bardzo trudne, żeby zaatakować właśnie e, jego zamek.
Łucznicy w gotowości. Wyruszamy. Już tam zmierzamy. Kawałek drogi.
Trudno tutaj e, właśnie wymyśleć e, jakiekolwiek właśnie mm, taktykę na to, aby właśnie mm, do tego zamku się dostać.
Na ramię broń! Wyruszamy!
E, dlatego właśnie kierujemy się w, tamtej, w tamtym kierunku, ponieważ wydaje mi się, że właśnie najłatwiej jest tam właśnie e, dojść.
Gotowi do boju, sir. Wyruszamy!
E, kierowałem się tutaj również troszkę let's playami innych youtuberów, e, dlatego mm, kieruję się właśnie w tamtym kierunku.
Mój łuk będzie ci służył. Kawałek drogi.
Jak widzicie, kuśnicy zostali tutaj daleko w tyle, dlatego będziemy musieli sobie na nich troszeczkę jeszcze poczekać, bo teraz właśnie e, następuje właśnie moment, w którym łucznicy oraz kusznicy będą nam bardzo potrzebni, ponieważ będziemy musieli wybić teraz z dwóch wież łuczników wroga.
Na pozycjach. Wyruszamy! Ruszać się! Szybki marsz! Naprzód! Ruszać się!
E, będzie to bardzo ważne, ponieważ będziemy musieli e, włócznikami e, troszeczkę przekopać właśnie fosę,
Dokąd tym razem?
Panie, nie możemy tam dojść.
żeby potem wjechać taranem na tereny, w którym będzie można wyburzyć mur.
Na ramię broń!
Tak więc kierujemy właśnie w tym miejscu mm, łuczników i będziemy sobie atakowali e, najpierw tą wieżę.
Czekamy na rozkazy. Celować spokojnie.
O, widzę, że tutaj kieruje się już łucznik wroga, dlatego będzie trzeba jednak zmienić cel i zaatakować właśnie tą wieżę.
Strzały gotowe.
Jak widać, zebrali się tutaj już W dobrej, bardzo dużej grupie. Miejmy nadzieję, że bardzo szybko ich zestrzelimy i że za dużo jednostek tutaj nie stracimy, bo tak jak mówiłem, każda jednostka się tutaj liczy, bo później tak naprawdę e, będzie nam tych e, właśnie jednostek brakowało e, przy późniejszym właśnie ataku.
Łucznicy w gotowości. Karbować strzały. Mój łuk będzie ci służył. Odszukać cel. Jakieś polecenia? Celować spokojnie. Czekamy na rozkazy. Strzały gotowe.
Na razie musimy sobie właśnie znaleźć miejsce, w którym będziemy e, taranem się wbijali.
Tak? Karbować strzały.
Przy tym właśnie tutaj również stracimy e, łuczników, którzy później się naprawdę by przydali przy obronie moich innych jednostek.
Łucznicy w gotowości. Odszukać cel. Mój łuk będzie ci celować spokojnie.
No i patrzmy. No i tak sobie strzelamy tutaj w nich.
Strzały gotowe.
No jak widać, łucznik tutaj jeden poległ z wroga.
Jakieś polecenia? Karbować strzały.
No i tak sobie czekamy tutaj na kolejnych,
Czekamy na rozkazy. Odszukać cel.
na kolejne zwłoki łuczników. Bardzo fajnie się patrzy, jak jednostki właśnie wroga polegają.
Tak? Celować spokojnie.
Niestety łucznicy jeszcze przybywają,
Łucznicy w gotowości.
ale miejmy nadzieję, że to są ostatni, którzy tutaj przybyli.
Strzały gotowe. Łuk będzie ci służył. Karbować strzały.
Okej.
Panie, odszukać cel.
Teraz za chwilkę sobie e, będziemy musieli zaatakować właśnie drugą wieżyczkę. No i tak naprawdę teraz troszeczkę czasu minie, zanim e, my właśnie wyeliminujemy wszystkich tych łuczników,
Łucznicy w gotowości. Wyruszamy.
Na pozycjach.
ponieważ
Brak dostępu.
e, no
Mój łuk będzie ci... Panie, nie możemy tam dojść.
na pewno zajmie to więcej czasu niż ta pierwsza wieżyczka, bo jest to w nieco innym położeniu i
Już tam zmierzamy.
Jakieś polecenia?
trudniej raczej będzie tam właśnie dostrzelić do tych wrogów.
Ruszamy natychmiast. Czekamy na rozkazy.
Na rozkaz.
E, idziemy właśnie w to miejsce e, i ponieważ jest to najlepsze miejsce
Ruszać się.
Tak?
moim zdaniem, żeby właśnie e, strzelić do wrogów na tamtej wieżyczce.
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Przy okazji właśnie e, kuśnicy z tej prawej wieżyczki właśnie z przodu e, nie widzą nas.
Odszukać cel. Celować spokojnie.
Jeszcze jak jesteśmy właśnie w w tym miejscu.
Jakieś polecenia? Strzały gotowe. Czekamy na rozkazy.
No i tak sobie do nich po prostu strzelamy, mając nadzieję na to, że e, tu więcej strzału dostrzel, e, dostrzeli do wroga niż nie.
Tak? Karbować strzały.
No bo to tak naprawdę teraz to wszystko zależy od naszego szczęścia. Niektóre dostrzelają, niektóre nie trafią akurat we wroga. No i tak to e, tutaj mija.
Łucznicy w gotowości. Odszukać cel.
E, później sobie oczywiście wybierzemy tutaj włóczników, którymi będziemy kopali tutaj fosę.
Mój łuk będzie ci służył. Celować spokojnie. Strzały gotowe.
Co jest bardzo ważne, że właśnie.
Jakieś polecenia? Karbować strzały.
Ale to za, za chwilę w sumie zobaczycie.
Czekamy na rozkazy. Odszukać cel.
No i tak.
Tak?
Cały czas tutaj e, próbuję e, klikać na te jednostki wroga, żeby może coś jakimś cudem trafiło.
Celować spokojnie. Łucznicy w gotowości. Strzały gotowe. Mój łuk będzie ci karbować strzały. Mój panie, odszukać cel. Jakieś polecenia?
Wydaje mi się, że jest to właśnie najtrudniejsza misja w całej kampanii.
Celować spokojnie. Czekamy na rozkazy. Strzały gotowe.
Dlatego jak uda nam się ją przejść, to będę <laughs> bardzo e, szczęśliwy.
Tak? Karbować strzały.
Bo nie każdemu się udaje właśnie na najtrudniejszym poziomie trudności e, przejść tą misję.
Łucznicy w gotowości. Odszukać cel.
No mamy jeszcze kilka tych łuczników tam.
Mój łuk będzie ci służył. Celować spokojnie.
Tak, dokładnie, celujcie spokojnie, a kiedyś traficie. I tak jak widzieliśmy, i jeden łucznik tam już poległ, bo celowali akurat spokojnie.
Strzały gotowe. Karbować strzały.
No i kolejny poszedł.
Jakieś polecenia? Odszukać cel.
Jeszcze, jeszcze kilka łuczników. O, dokładnie tak. No i został ostatni na tej wieżyczce.
Czekamy na rozkazy.
I wtedy będziemy mu-, e, mogli przejść do kolejnego punktu, który będziemy wykonywali.
Tak? Celować spokojnie.
Tak więc jeszcze ten łucznik
Łucznicy w gotowości. Strzały gotowe.
i wtedy przechodzimy do kolejnego etapu, jakim są oczywiście włócznicy.
Mój łuk będzie ci służył. Karbować strzały.
Przy okazji sobie od razu wyślemy tutaj
Jakieś polecenia? Odszukać cel.
taran, tylko no to za chwileczkę. Najpierw właśnie ten jeden łucznik. Czasu mamy jeszcze bardzo dużo, tak więc spokojnie.
Czekamy na rozkazy. Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
W końcu poległ.
Tak?
No i oczywiście cofamy się naszymi jednostkami teraz i bierzemy
Wyruszamy.
Dokąd tym razem?
teraz, tak jak mówiłem, włóczników.
Mój łuk będzie ci służył.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
E, taranem oczywiście pójdziemy tutaj.
Taran uruchomiony.
O!
No i włócznikami kopiemy fosę.
Z mojej buty przemakają.
Niestety jest to trudny moment, ponieważ nasi włócznicy nie umią kopać fosy tak, jakbym chciał.
Możesz na nas liczyć. Jest moja łopata. Dokąd idziemy? Wystarczy już ta głębokość? Zawsze kopać fosę.
Oni się będą tutaj właśnie rozdzielali na e, tysiące stron i nie będą kopali tego, czego ja bym chciał.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić. Przemakają.
No tak akurat to w twierdzy tutaj jest, że oni się idą tam, gdzie fosa nie powinna być kopana i trzeba ich po prostu wysyłać w miejsce, gdzie e, powinni kopać.
O, gdzie jest moja łopata? Możesz na nas wystarczy już ta głębokość? Kopać fosę.
Jak widzicie, już się oddalają tutaj od miejsca, w którym
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić. Przemakają.
jednak powinni kopać.
O, gdzie jest moja łopata?
No i tak to wygląda.
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
Jest to właśnie trudny moment, ponieważ im dłużej kopiemy właśnie tą, fo tą fosę, zakopujemy tak naprawdę tą fosę, tym więcej jednostek włóczników właśnie tutaj stracimy.
Wystarczy już ta głębokość? Dokąd tym razem?
Prosta sprawa.
No i na szczęście udało nam się już.
Taran gotowy. Zaraz to dostanie.
Teraz taranem tutaj będziemy się dobijali. Tak więc kolejny etap teraz jest, w którym taranem
Zawsze gotowy.
w końcu przebijamy się przez mury wroga.
Taran gotowy.
Wszystkie jednostki oczywiście również tu wyślemy.
Co tak daleko?
Główną rolę tak naprawdę teraz będą odgrywali yy, pałkarze, bo to oni tak naprawdę będą tutaj wybijali większość kuszników oraz łuczników.
Ach, to tylko
Yy, łuczników, którzy, których my mamy, yy, wyślemy od razu właśnie na yy, siedzibę wroga.
Dokąd tym razem? No to... Powiedz tylko, co mamy zrobić.
I teraz tak.
Dokładnie tutaj bierzemy włóczników.
O?
Od razu wybieramy pałkarzy, którzy idą tutaj na bramę jak najszybciej, żeby tutaj wybili wszystkich.
O! Już się zorientują, że już są sztywni. Możesz na nas liczyć.
Już tam zmierzamy.
Oprócz tego łucznicy idą na tą wieżę, również kusznicy.
Dokąd idziemy?
Ruszać się!
I
Zawsze gotowi.
tak naprawdę mm, wybieramy sobie jeszcze łuczników, ponieważ oni e, lubią właśnie się nie słuchać i trzeba było właśnie zaznaczyć jeszcze raz, e, żeby robili to, co mieli.
Dokąd tym razem? Nie ma sprawy.
No i cały czas teraz będziemy klikali tutaj, żeby jednak robili to, co powinni.
Nie ma, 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 nie ma sprawy.
Żeby jednak doszli do tych kuśników, których ja bym chciał, żeby oni wybili,
Powiedz tylko, nie ma, nie ma sprawa.
bo to jest bardzo ważne.
Nie ma sprawy.
Bo jednak musimy tutaj chronić nasze jednotki strzelające, a ci kuśnicy niestety byli zagrożeniem.
Nie ma sprawy. Czego ci trzeba? Możesz na nas liczyć.
Oczywiście włóczników już nie będziemy mieli, bo polegli tutaj.
Potrzebujesz trochę bardziej Dokąd idziemy? To pestka!
Najwyżej właśnie tutaj jeszcze pójdą właśnie zabić ostatniego kusznika, e, który się tam, tam znajduje. E, pałkarzami przebijamy się tutaj na kolejne wieże, e, zabijając przy tym ko- kolejnych łuczników. I mamy tutaj jeszcze e, właśnie tych zbrojnych, e, którzy tam są na dole.
Oni są rozdepczemy.
I potem będziemy mogli się już, już przebijać do kolejnej części tego zamku. Będziemy musieli się przebić taranem.
Okej, sir.
Dokładnie tak. Bierzemy sobie taran e, gdzieś w tamto miejsce.
Zaraz tam
E, jak widzimy, nasi łucznicy idealnie sobie poradzili tutaj z jedną, z jednym tym zbrojnym.
Tak, tak, sir. Taran gotowy.
E, ale tych dwóch już chyba raczej nie wystrzelają.
Jakieś polecenia?
Sobie jeszcze spróbujemy.
Strzały gotowe.
No raczej nie dostrzelą tam.
No nie dostrzelą, no to trzeba e, pałkarzami jednak się wbić.
Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
E, robimy to bardzo szybko i tak naprawdę e, czekamy teraz na taran, który powinien tutaj zrobić nam drogę do ostatnich
Ruszać! Czego ci trzeba?
Taran gotowy, mój panie. Zaraz to rozwalę.
łuczników wroga. Miejmy nadzieję, że uda nam się, bo to teraz będzie bardzo trudny moment.
Taran uruchomiony. Taran uruchomiony.
Okej, od razu się tutaj na taran rzucili, tak więc e, ja go sobie wyślę gdzieś tutaj na tyły.
Taran uruchomiony. Taran uruchomiony.
W, dokładnie w ten sposób.
Taran uruchomiony. Taran uruchomiony.
I myślę, że e, moimi łucznikami ich można wybije nawet. Albo pałkarzami.
Taran uruchomiony.
Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało.
Czekamy na rozkaz. Farbować strzał. Taran gotowy.
Jak na razie to sobie właśnie mm, łucznikami spróbuję. Ale ostatecznie chyba raczej pałkarzami w nimi
Taran gotowy.
ich zabiję.
Taran uruchomiony.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Bo jednak mają trochę tych żyć.
Już są. Przecież oni są tchórzem podszyci. Chłopaki, rozdepczemy ich na miasto.
Tak więc
Czego wy?
wbijamy się w nich.
Tak jest, szef. Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Dzięki czemu będziemy mieli trzy, trzech zbrojnych mniej. A to jest bardzo ważne, bo oni są bardzo silni, szczególnie jak są w kupie.
My są...
A jak byli akurat rozdzieleni, to byli łatwym właśnie kąskiem dla mnie, żeby ich zabić.
Łucznicy w gotowości.
E, teraz wypadałoby e, moich łuczników i kuszników wysłać dokładnie na
Taran gotowy. Mój łuk będzie ci służył. Taran gotowy.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
tamtą e, wieżyczkę, dzięki czemu odwrócą trochę uwagę wroga. My się wbijamy dokładnie teraz e, na tą
A niby jak tam co?
Taran gotowy.
wieżyczkę, e, uważając przy tym na tych zbrojnych, bo oni już tutaj zaczynają atakować.
Taran uruchomiony. Taran uruchomiony.
E, na szczęście kilku się na szczęście kilku tych zbrojnych się rzuciło jednak na e, taran, co e, jest bardzo miłe, bo jednak odwróciło to ich uwagę.
Tak jest, szef. Ruszać!
E, a my naszymi pałkarzami musimy jak najszybciej teraz powybijać tych, tych wszystkich wrogów. No mamy dwanaście pałkarzy, to jest bardzo mało. Jeszcze pomyśleć o tym, że będziemy musieli zabić tych wszystkich zbrojnych, to
Jakieś polecenia?
My są pałkarze.
myślę, że będzie ich naprawdę na styk.
Taran gotowy.
Że możemy tego nie wygrać, bo mamy tak
Czego ci trzeba?
Czekamy na rozkazy.
mało jednostek.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
No zobaczymy. E, przechodzimy tutaj do następnych wież.
Ruchy, ruch!
Jak najszybciej. Ponieważ zbrojni już tutaj e, nas zaczynają gonić.
Nadchodzimy.
I szybko wychodzimy na powierzchnię, na ląd, e, gdzie
Rusz! Już są. Ruchy, ruchy! Chłopacy, są.
Przecież
Oni są tchórzem podszyci.
e, próbujemy właśnie wyeliminować tych, te osobne jednostki.
Chłopacy się nie zorientują, że już są sztywni. Nadchodzi oni są tchórzem podszyci. Rozdepczemy ich na miazgę.
I teraz pokonujemy jeszcze tych.
Nawet się nie zorientują, że już są sztywni. Rusz!
I zobaczymy, czy uda nam się.
Niebezpieczeństwo, panie. Ogromna armia wieprza wkrótce stanie u naszych bram.
Dobra. I zobaczmy.
Przecież oni są tchórzem podszyci.
Wróg został pokonany. Wiadomość od wieprza.
Na szczęście udało nam się.
Zadzierasz ze mną? Zapłacisz za to! Zapłacisz!
Zwycięstwo!
Rozbili mój dom! Będę na nich polował jak na psy. Oni długo będą potem żałować tego, co mi zrobili. Najpierw porozwieszam ich na drzewach. Potem będę przypalał im stopy. W końcu połamię im nogi, a jeszcze później...
Twoi ludzie przemaszerowali prawie cały kraj wzdłuż i wszerz i są bliscy wyczerpania. Aby dać im nieco wytchnienia, rozbiłeś obóz w głębi bagien. Wiele ziem, które podbiłeś, z powrotem trafiło w ręce ciemiężycieli, ale w sercach zabłysnęło nowe światełko nadziei. Oto wieść niosła, że do kraju powrócił prawowity król.
Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!